Witamy na stoisku firmy Lexus w Genewie. Jest ze mną pani Monika Małek. Pani Moniko, za nami piękny przekrój hybrydowego Lexusa RX 400h, ale to chyba nie jedyna hybryda, jaką można zobaczyć u Państwa na stoisku w Genewie.
Tak, Lexus od wielu lat poświęcał wiele czasu na badania w kierunku stworzenia samochodu najbardziej przyjaznego dla środowiska, ale jednocześnie samochodu, który nie ograniczałby przyjemności z jazdy, nie ograniczałby przyspieszeń, nie ograniczałby wiatru we włosach. Lexus od ponad 3 lat zaproponował właśnie Lexusa RX 400 z napędem hybrydowym, czyli jest to połączenie silnika spalinowego z silnikiem elektrycznym. Najwięcej oszczędności, jeżeli chodzi o środowisko, czyli o emisję spalin i o spalanie benzyny, mamy w miastach, tam gdzie jednak spędzamy najwięcej czasu, gdzie mamy największe natężenie ruchu. Samochody te jeżdżą głównie wtedy na silniku elektrycznym i samo przez się rozumie się, że mają dużo mniejsze i spalanie, i emisję szkodliwych substancji.
Samochody hybrydowe, z których znany jest Lexus, stanowią sporą część Państwa stoiska, ale moją i naszą uwagę przykuł pewien, a właściwie pewne samochody o troszkę odmiennym kolorze. Do tej pory Lexus nie przyzwyczajał nas, że pokazuje samochody jaskrawo czerwone. Do tej pory sam kolor czerwony kojarzył się ze sportem. Czy to oznacza, że Lexus wystawił i pokazał samochody czerwone, ponieważ chcecie wejść jakoś w ten segment rynku, w segment samochodów sportowych, a jeżeli tak, to z czym?
Lexus właśnie do tej pory, do niedawna kojarzył się z samochodami bardzo dostojnymi, samochodami oczywiście klasy premium, ale z tego, co widzimy tutaj na targach, bardzo intensywnie zaczęła być rozwijana linia sportowa. Pierwszym samochodem tego typu jest Lexus ISF z silnikiem o mocy 423 koni, do setki osiągającym w 4,8 sekundy. I myślę, że fani dużych prędkości i dużych przyspieszeń rzeczywiście znajdą w tym samochodzie wiele przyjemności. Kolejnym, myślę, następcą ISF-a Będzie nowy roadster LF-A, samochód z silnikiem V10 o mocy ponad 500 koni, otwarty dach, wiatr we włosach, piękne słońce, czerwone kolory, czego więcej potrzeba.
A kiedy LFA możemy spodziewać się w Polsce? Klienci mogliby składać zamówienia. Czy jest to kwestia bardzo odległa, czy powiedzmy kilku miesięcy?
No myślę, że to jest jednak kwestia przynajmniej 2 lat.